Możecie w tle słychać A S M R y, myszki i mamy ten. Siema, y, jestem Fipi Fifi i tutaj mamy jak, y, jak kontrolować mięso i no, no, y, już się specjalnie nazywam mięso. To są kontry. Brokuł, przez te gadżety i przez ten atak w ogóle. Później jest ogórek. Przez jego długi zasięg i do tego to. To jest przy O P. Następny ananas, nie mógł go zabraknąć. Czwarty gadżet, który <coughs> wiecie co robi. Ten. Który wiecie co robi. Jak wraca bumerang, to zwiększa ten bumerang. I to jest do tego O P. I tak samo jest z tym arbuzem, że to jest mega O P. I w ogóle teraz
O no. A, zapomniałem.
to mogło ostatnie być. Następny jest pączek. Przez bombę dymową. Następny jest y, panton. Pi-, pizza przed, przez ten gadżet. To wiadomo. No i brok, y, dynia oczywiście. Na blisko podjeżdżasz do mięsa dynią i już go nie ma. Proste. Przecież no, nic nie wystarczy. Po prostu sam atak i chodzenie, żebyś doszedł. To jest jedynie ci potrzebne. I no tyle. Specjalnie się nazywam mięso. Biorę pizzę. I się nazwie... Yy, nazwałem się Erwy. Nie wiem czemu, ale tak po prostu. I, i to tyle. I pa.